Piłkarki ręczne M K S P R Urbis Gniezno rozegrały ostatni mecz w ramach Superligi Kobiet przed własną publicznością. Gnieźnianki podejmowały E K S Start Elbląg. Tradycyjnie pojedynek pszczółek przyciągnął na halę Mieczysława Łopatki komplet widzów. Spotkanie rozpoczęło się bardzo obiecująco dla gospodyń. Pierwsze zdobyte gole napawały optymizmem. Ostatecznie pierwsza połowa zakończyła się zdecydowanym prowadzeniem podopiecznych duetu trenerskiego Popek Solarek dziewiętnaście do jedenastu. Po zmianie stron obraz gry nieco się zmienił. Rywalki z Elbląga zaczęły powoli odrabiać straty, natomiast gnieźnianki zaczęły popełniać błędy. Na tablicy pojawił się wynik remisowy, a ostatecznie rezultat trzydzieści trzy do trzydziestu jeden dla piłkarek ręcznych z Elbląga. Wynik ten był zapewne zaskoczeniem dla kibiców gnieźnieńskiego zespołu. Teraz jeszcze pozostał jeden mecz wyjazdowy. Nasze zawodniczki udadzą się na Śląsk, by tam zmierzyć się z Ruchem Chorzów.